Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tsunamii i zapraszam na kolejny odcinek Cyberpunk 2077. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
Jest i pan V.
No, to rodzinka w komplecie.
Pierwszy raz na żywo.
A co z Flatheadem?
Obejrzyjmy go sobie.
Panie V? No dobrze. Zapraszam.
Fajna loża. Dźwiękoszczelna?
Jackie.
Pan Wells ma rację. Będziemy omawiać delikatne tematy. Ale najpierw mam jedno pytanie do pana V. Śmiało.
Bardzo dobrze.
T-Bag.
Czyli wiesz, kto jest celem. Syn.
Ta, facet z wielkim...
Jest coś więcej. Zaproponowała mi nowy.
Nowy.
Mhm.
Bez fikse. <laughs>
Przejdź. No to sprawdźmy.
Omówiliśmy z Dexem.
Zamieniam się w słuch.
Delamain zawozi was do Konpeki Plaza. Wchodzicie pod fałszywymi nazwiskami. Z pomocą T-Bag hakujecie systemy hotelu.
Z pomocą T-Bag.
Na koniec wchodzicie do...
Po cichu, bez zwracania na siebie uwagi. I najlepiej bez...
Przez cały czas będziecie mieć T-Bag na słuchawce. A teraz pytam.
Delamain na...
Jeśli...
Czyli gdzie?
Do... Jeszcze coś?
Ja nie mam więcej.
A ja...
To...
J.
No i musicie.
Spo.
Dzięki, Bak.
Siedzieć cicho. Delamain.
Ja też się zbieram. Jak macie coś jeszcze, to ostatni moment.
Wszystko.
No to.
Jedziemy. Nie ma na co czekać.
Witam w limuzynie sieci Delamain. Panów problemy? Nie. Niestety. Dziękuję.
Czym się tak...
Zaraz ci pokażę. Delamain, tryb bojowy.
Przykro mi, ale nie są panowie w sytuacji bezpośredniego zagrożenia.
No trudno. Ale jak coś, to rozjedzie każdego, kto nam stanie na drodze.
Dex na nas nie oszczędza.
A dzięki tobie jeszcze nam odpala 40%.
Aha.
Excelsior. Właśnie tak się wjeżdża do pierwszej ligi.
Wyhamuj trochę.
W sensie?
Jeszcze w niej nie jesteś. Wydaje mi się, że trochę nad sobą tracisz kontrolę.
Ta, jasne. A mnie się wydaje, że masz jakiś problem.
Chcę tylko, żebyś trochę przetrzeźwiał przed akcją.
Nigdy nie myślałem bardziej klarownie. To ty musisz coś zrozumieć. Całe życie spędziłem w tym gównie. Nie wracam tam.
Hej, wszystko w porządku?
Chyba już tak.
Zaraz będziemy w Konpeki.
Ustawiłam nam szyfrowane połączenie, żeby móc was nawigować na miejscu. Zadzwoń teraz do Jackiego. Zobaczymy, czy synchronizacja działa. I jak?
Coś mi szumi. Mów do mnie.
Największe występki wynikają z nadmiernych pragnień, a nie z konieczności.
Że co?
Arystoteles, rozumiem, że mnie słyszysz.
Zbliżamy się do celu.
Teraz tak. Uwielbiam, jak mi szepczesz Arystotelesa do ucha.
Jakbyś jeszcze coś z niego rozumiał. A ty, Vi, słyszysz?
Ja cię słyszę.
Świetnie. Wygląda na to, że wszystko działa.
Pewnie, że działa.
Jesteśmy w kontakcie.
Dziękuję za wybór sieci
Chodź, Harry. Czekaj, wezmę Flatheada.
Jesteśmy przy wejściu.
Rezerwacja jest na ciebie, Jackie. Macie spotkanie z Hajime Takim z działu technologii wojskowych. Papiery są na Flatheada.
Witamy w Konpeki Plaza.
Jasne.
Witamy w Konpeki Plaza. Proszę pojedynczo.
Jasne.
<clears throat> Mamy problem. Możecie panowie wyjaśnić, dlaczego wnosicie na teren hotelu technologię wojskową?
Jesteśmy handlarzami bronią.
Słucham?
Ach, panowie na spotkanie z panem Takim? Najmocniej przepraszam za zamieszanie.
Mhm.
Kontrola zajmie tylko chwilę.
Proszę bardzo.
Witamy w Konpeki Plaza.
Chcemy się zameldować.
Oczywiście. Rezerwacja była na nazwisko...
Victorino.
Pokój dla dwóch osób, jedna doba.
Ona wygląda jak robot.
Zgadza się.
Doskonale.
Cholera.
To nie będzie konieczne. No i
I jeszcze...
Pokój...
Harry, najpierw recepcja.
Wszystko się zgadza. Życzę przyjemnego pobytu.
dziękujemy.
No to chodźmy.
Nowa Barcelona? Naprawdę?
Jestem mistrzem improwizacji. I co ty na to, Harry?
Hmm?
Przyjemny hotelik, nie to co na targach w Zurychu.
Jackie, skończ się wygłupiać.
No co, wchodzę w rolę.
Nie poderwać. Porwać. Prosto z pokazu Buenos.
Romantyczny z ciebie skurwysyn. A Rachel? Jak dziewczyny? Cholera, słabo to wyglądało.
To ekskluzywne propsy, niczego nie będą pamiętać.
Bar też niczego sobie.
Witamy w Konpeki Plaza. W dni powszednie nie obowiązuje.
Może kiedyś zabiorę tu Misty, jak już domkniemy ten kontrakt.
A ja tam zajrzę na chwilę.
Wiesz co? Z tą walizką czuję się jak cholerny akwizytor.
10 kapelerów amunicji przeciwpancernej personalnych ładunków.
Idę na górę.
Jeśli nie naprostujesz sytuacji, puszczę te transporty przez Sowietów, przez syndykat Zero albo nawet zrzucę je z orbitala. Ale najpierw upewnię się, że wszystkie przejechały przez twoje leniwe dupsko. A wiesz dlaczego? Bo Hajime Taki zawsze dotrzymuje warunków umowy. I jeśli obiecałem Kurtom, że te Dajkani pomogą im w negocjacjach z Petrochemem, to dym z tych jebanych biofarm poczuję w jebanym Night City.
I co, już? Szybko poszło. Chyba się wpasowaliśmy, co? Jak wyglądam?
Jak przebrany solos.
Wal się, Wi.
Gdzie te skurwiele z Militechu? Będą następni. Nie znoszę opóźnień.
Ты можешь нормально сказать, врал он или нет?
А ты сама как думаешь?
Я думаю, что не врал. По крайней мере, насчет Кантао.
Зая, ты же помнишь, как мы тестировали эту технику на наших?
Jest i nasz pokój, Lapis Lazuli.
Jesteśmy w pokoju.
Całkiem stylowy. Aż szkoda, że nie zostajemy na noc. Dobry wybór, Bak.
Nie wybrałam go dla walorów estetycznych. Stąd jest najbliżej do Netrunnera.
Si, si, me acuerdo.
Teraz odpalacie Flatheada i znajdujecie wejście do szybu.
Brzmi prosto.
Prostota jest najbardziej kunsztowna.
Aureliusz? Arystoteles?
Nie, to moja dewiza.
A gdzie ten szyb?
Uruchom skan i poszukaj.
Miałeś się rozejrzeć za szybem. Wciąż nic? No weź, to nie może być takie trudne. Miałeś się rozejrzeć za szybem.
Jest i szyb.
Okej. Jackie, skończyłeś?
Flathead gotowy do akcji. Systemy sprawne, bateria pełna.
Oho.
Kurwa, utknął jebany.
Będziecie się gapić? Trzeba nim pokierować zdalnie. Vi, weź od Jackiego chip kontrolny. Podłączę twoje Kiroshi do monitoringu, żebyś pomógł botowi znaleźć drogę.
Trzymaj.
Okej.
Uważaj, przełączam cię na widok z kamery. Twój błędnik na chwilę zwariuje.
Dobra, mam widok.
Nie może tak być. Ludzie są odcięci od swoich domów, miejsc pracy.
Prowadź go do następnego otworu wentylacyjnego.
Arasaka pokryje wszystkie koszty dyktowane karami umownymi.
Tu nie chodzi o pieniądze, tylko o wybory. W jakim mnie to stawia świetle? Że nie mam kontroli nad Watson? Dzielnicą, z której sam pochodzę?
Tydzień. Tyle wam mogę obiecać.
Postaramy się. Tyle mogę panu obiecać.
Okej, wszedł.
Przełączam cię na następną kamerę.
Skąd wiesz, że to było dla ciebie?
Bo napisał, że dla miłej pani sprzątającej, która go znajdzie. I że przeprasza za bałagan. Podciął sobie żyły, ale napiwek zostawił.
Bug?
Tylko nie trafiają się Żydzi, zużyte kondomy.
Mamy problem.
Co znowu?
Nie ma sprawiedliwości na tym świecie.
Sprzątaczka. Stoi mi na drodze.
Trzeba odwrócić jej uwagę. Co tam jest w sieci?
Myślisz, że jest wolny?
Spróbujmy.
Kto taki?
Przystojny, obrzydliwie bogaty, z drapieżnym błyskiem wokół i zajmuje nasz penthouse.
Może holo... Co powiesz na telewizor?
Nie.
Yorinobu Arasaka?
Szukaj dalej.
Tacy jak on zawsze są wolni. Najdroższy garnitur świata, ale w kroku motocyklista.
Przeleciałabym go.
Dziewczyno, ty byś lepiej szyby przeleć. Wszędzie zostawiasz ślady.
20 sztuk, które znajdą się na wyposażeniu sił prewencyjnych oraz oddziałów MaxTacu. Uroczyste podpisanie kontraktu odbyło się w siedzibie Urzędu Miasta.
Sygnowali Komendant Coleridge oraz Government Relations Executive Anthony Gilchrist z Biura Militechu.
Funkcjonariusze NCPD każdego dnia narażają dla nas życie. Dosłownie. Stają w naszej obronie przed najbardziej brutalnymi gangami, a także nomadami i atakami cyberpsychopatów.
No i co?
Policjanci wyposażeni w egzoszkielety klasy Centaur będą się czuli bezpiecznie. Zresztą nie tylko oni, my również.
Po raz kolejny Militech dowiódł swej kluczowej roli w odbudowie podupadającej Ameryki. A już po przerwie, czym powinniśmy się kierować i na co zwracać uwagę przy wyborze ochroniarza dla naszych dzieci?
Aha.
Panel kontrolny terrarium?
Ech, chyba się nie przyda.
Mam tu kontroler klimatyzacji w terrarium.
Bingo. Wyślij do niego Flatheada.
Western Corporate States ogłosiło dzisiaj zupełnie nowy program wizowy. Obywatele pragnący przenieść się w te strony będą musieli znaleźć sponsora wśród jednej z zarejestrowanych w WCS firm.
Zajebiście.
Po przepracowaniu 20 lat na terenie Corporate States prawo do stałego pobytu oraz pozwolenie na jedno dziecko.
Kate, coś się dzieje z terrarium.
Hej, Bug. Udało się.
Cholera, dziewczyno, wiesz, ile te zwierzęta kosztują?
To nie jest szczyt moich możliwości.
Dostać się do Skandynawii.
No dalej, nie mamy czasu.
W efekcie co najmniej 17 łodzi z migrantami poszło na dno. Organizacje humanitarne szacują, że życie straciło około 100 osób.
No i co?
Czy odnowią dzisiaj raj na ziemi? Niewielkie miasto na Antarktydzie świętuje dzisiaj swoją 10. rocznicę założenia. Ukryte dotychczas pod skorupą lodu bogactwa naturalne
Dobra, ja będę kończył. Mam nadzieję, że się podobało. Cześć.